A ja mogę odetchnąć intensywnie. Nowość Gripex Hot Intense. Działam.
Kiedy budzisz się niewyspany, cały potencjał, który w tobie drzemie, drzemie przez resztę dnia. Dlatego jest Sentino. Lek na sen z przebadaną klinicznie substancją. Nie uzależnia. Działa w ciągu 30 minut. Jedna tabletka to nawet 8 godzin snu, a dobry sen to regeneracja, energia i dobry nastrój. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Sentino, bo najlepszy ty to wyspany ty.
Gdy za oknem zawierucha, cierpi na tym nos malucha. Słychać już sapanie noska, mamę więc wypełnia troska. Aromactive przecież mamy, do piżamki przyklejamy. Aromactive, plaster mały, wnet uwalnia zapach cały i troskliwie nos otacza. Lekki oddech szybko wkracza. Uratować nos i noc może tylko plastra moc. Aromactive zmniejsza troski, pielęgnuje małe noski.
Bolesna zmiana w jamie ustnej to afta, ale nie musi boleć. Wystarczy Dezaftan, który izoluje afty od czynników drażniących i od razu przynosi ulgę. Dezaftan wspomaga też regenerację śluzówki i o aftach można szybko zapomnieć. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Dezaftan pomoże również w urazach wywołanych aparatem ortodontycznym, a nawet w pleśniawkach u dzieci. W tych sytuacjach zawsze wybieram Dezaftan. Dezaftan. Szybki sposób na afty.
Jestem. A ciebie nie bolała głowa? Bolała, ale wzięłam APAP.
Weź APAP, który usuwa ból, uwalnia się w 3 minuty i nie zaburza koncentracji. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. APAP. Zaskocz ból.
A na noc weź APAP Noc. Koi ból, sprowadza sen, nie uzależnia. APAP Noc.
Cześć, dziś jednak nie zagram.
Przeziębiłaś się?
Mam katar, zatkany nos i ból głowy.
Słuchaj, może warto połączyć te kropki. To mogą być przejściowe objawy zatokowe ukryte w przeziębieniu. Weź Ibuprom Zatoki.
Ibuprom Zatoki ma dwie substancje. Jedna odtyka nos i zatoki, druga uwalnia od bólu.
Już mi lepiej.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mam infekcję intymną. Swędzi tak, że już nie mogę wysiedzieć.
Nie czekaj. Idź do apteki po pomoc. Clotidal Max. On leczy infekcję intymną.
Gdy swędzi, piecze, boli. Clotidal Max to jedna tabletka z maksymalną dawką. Weź raz i zapomnij o problemie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Clotidal Max. Jedyny max na infekcję intymną.
Cześć, Paweł.
Hej.
A ty nie po schodach?
Nie dziś. Muszę uważać na kolana.
Kolana? Na stawy weź Artresan. Ten z kolagenem. Efekt już po 7 dniach. Do zobaczenia na treningu.
Artresan Efekt zawiera kolagen o wysokiej biodostępności oraz Artreflex. Wspiera chrząstkę, zwiększa elastyczność stawów. Pierwsze efekty już po 7 dniach.
To co? Dziś schodami?
Wybierz kapsułki lub saszetki. Artresan Efekt. Bądź w ruchu.
Na film zaprasza jego sponsor, dystrybutor produktów roślinnych Alpro.
Sponsorem programu jest Canal Plus, właściciel platformy z transmisjami piłkarskimi.
Na program zaprasza jego sponsor, Biofarm, producent leku Noctis Noc na problemy ze snem.